Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku MaxMotovlog. Tym razem przygotowałem dla Was test środka do pielęgnacji kasku. Zapraszam. Myślę, że zanim zaczniemy test, chciałbym Wam tutaj opowiedzieć parę istotnych informacji, które na pewno Was nurtują. Dlaczego nie pojawił się jeszcze żaden film na motocyklu. Już tłumaczę i objaśniam. A mianowicie zawsze, kiedy wracam do domu, okazuje się, że coś było nie tak. Głównie mam problem z dźwiękiem, ponieważ w dziewięćdziesięciu procentach wychodzi przesterowany. Chyba przypadkowo udało mi się nagrać pierwszego vloga, także dźwięk był idealny w miarę, to jeszcze nie było to, ale w miarę był dobry, a przy następnych okazjach niestety zawsze coś jest nie tak. Drugim tematem, który chciałbym też tutaj od razu poruszyć, jest mocowanie kamery na szczęce. A mianowicie mój kask ma parę niedogodności z tym związanych, a mianowicie wlot powietrza centralnie umieszczony pod brodą, gdzie nie ma miejsca na przyklejenie y, przyssawki od GoPro. Ewentualnie można tutaj, jak tam chłopaki, y, coś tutaj wyrzeźbić, jednak sprawa odbija się też o zamykanie kasku. Tutaj na środku mamy takie domykanie y, i za każdym razem, kiedy chcę otworzyć szybę, przestawiam GoPro. Już Wam pok- już pokazuję, demonstruję. A mianowicie przypinamy. Kamera musi być ustawiona troszkę w tył, tak żeby było dobre pole widzenia. I teraz zamykamy i otwieranie jest pod kciukiem i za każdym razem przestawię kamerę. Widzicie? Może z boku pokażę, będzie trochę lepiej widać. Tak? I tutaj, kiedy kciukiem chcę ją otworzyć, to poruszam kamerą, a do jej schodzą do tego jeszcze rękawice, które są z reguły na, które zawsze są na ręce. I dosyć mocno mi ta kamera tutaj utrudnia życie. Jednak cały czas pracuję nad tym. Już kilka razy zdarzyło się, że przestawiłem gdzieś ją w bok albo w dół, albo pod, poruszałem i obraz nie był już tak, tak, tak fajnie skadrowany, jakbym sobie tego życzył. Dlatego to wszystko trwa, testy cały czas trwają, a to tylko po to, żeby vlog był jak najlepszy, prawda? Nie chcę Wam wypuścić jakiegoś gówna, za przeproszeniem. Dobrze, przejdźmy teraz już do testowania. Najpierw pokażę Wam, w jakim stanie jest y, wizjer. Możecie sami ocenić. Przez trochę czasu zbierałem te owady dla Was.
Aczkolwiek myślę, że jakbym się wybrał w jakiś yy, dzień, po, pod, pod wieczór już, pod koniec dnia, gdzie tych robali najwięcej wylatuje, <laughs> efekt mógłby być jeszcze bardziej zdumiewający pod względem upolowań. Trochę krwi tutaj spłynęło. I dlatego w sklepie motoryzacyjnym zakupiłem to. S tysiąc, niemiecki produkt, a jak wiemy wszyscy Polacy, wszystko co niemieckie jest najlepsze. Dobrze, w zestawie, jak już się dowiedzieliście, jest spray, taki piękny spray i ściereczka z mikrofibry. E, oczywiście wszystko tu jest napisane po niemiecku, poza tą małą naklejeczką. Może nie będę mówił Wam tej nazwy yy, po niemiecku, ponieważ raczej najlepszy z niego nie jestem. Dobra, ale przystąpmy do czyszczenia. Tutaj coś po polsku jeszcze? Nie, nie, nie. Nie ma nic po polsku. Trzeba to wstrząsnąć, czy nie? Dobra, zamknijmy szybę. Zamknięte. Mam nadzieję, że efekt będzie ściereczka. Niemiecka jakość, niemiecka technologia, niemieckie wykonanie. No, miliony Polaków nie mogą się mylić. Dobrze, spryskajmy. Tutaj też spryskajmy, bo tutaj też dużo śmierci się odbyło. Mmm, jak milutko pachnie. Powiedzmy, że odczekamy parę sekund, mm, ponieważ zabrudzenia były zbierane dość, dość długo. Dobra, zobaczmy. Ten owad chyba za mocno się, za mocno się już do nas przyzwyczaił. Ten też. Ale nie odczekałem pełnej minuty, więc... Dobra, teraz góra.
No i powiem Wam, że całkiem, całkiem. Do wyboru był jeszcze sprzęt Motula, ale niestety nie miał tej ściereczki z mikrofibry. A powiem Wam, że trochę mi na niej zależało, ponieważ jakiejś ściereczce z marketu nie do końca bym ufał, że ona jest porządna i dobra. A tej, z racji tego, że ona jest niemiecka, no muszę zaufać. Nie mam innego wyjścia. Tutaj trochę spadło. Oj. Tutaj jeszcze po, o, nawet pod szybę wleciał owad. Skubany. Tutaj po pinlocku nie będę tego smarował, gdyby coś miało się z nim stać. No i powiem Wam, tak. Faktycznie efekt jest dość, dość zdumiewający, powiedziałbym szczerze. Myślę, że przy mocnym zabrudzeniu, gdyby tak odczekać minutę, taką długą zegarową, to faktycznie można by osiągnąć całkiem, całkiem fajny efekt. Mimo że już jest widoczny, zaraz Wam pokażę. Tutaj się nic nie zabiło na szczęce. Tutaj się nic nie zabiło. O, o, tutaj też już nic nie ma. No ładnie wyczyściło. Ładnie wyczyściło. Już Wam pokazuję bliżej. Już Wam pokazuję bliżej. Mam nadzieję, że dobrze widać. A widzieliście wcześniej. Więc całkiem, całkiem przyjemnie się to doczyściło.
Łysy z Brazzers, łysy, łysy z Brazzers, łysy z Brazzers, łysy, łysy z Brazzers, łysy z Brazzers, łysy, łysy z Brazzers, łysy z Brazzers.
Więc środek S tysiąc Visier und Helmreiniger mogę polecić z pełną świadomością. Yy, całkiem fajnie schodzi. Cena pięć dyszek. Myślę, że można śmiało kupić taniej gdzieś w internecie, ponieważ sklepy motocyklowe w sezonie zawsze windują ceny na maksa do góry. Ściereczka po użyciu oczywiście do prania. Prać w sześćdziesięciu stopniach, zresztą widać, jaka jest brudna po wyczyszczeniu. Ja też tego kasku nie czyściłem, powiem szczerze. No ale teraz po zakupie takiego oto pięknego specyfika myślę, że będę robił to częściej. Faktycznie nie pozostawia smug. No i kiedy już mamy taki tak wyczyszczony kask, śmiało możemy śmigać w trasę. Można go y, zabrać ze sobą. Jest na tyle niewielki, że pod zadupek się zmieści, albo do plecaka, szmateczka, korek i w razie czego można skorzystać w trasie. Szczególnie, że środek Motula był o wiele większy i nie był tak praktyczny i mobilny jak ten. Dobrze, a teraz super ekstra news dla Was. Pamiętacie test, test chińskiego kasku?
Na pewno pamiętacie, wszyscy pamiętają. siedem tysięcy odtworzeń, nie może się mylić. Tego dnia, kiedy testowałem tamten chiński kask, miałem kupione dwa. Pierwszy ten, który widzieliście, i drugi także w, w trochę wyższej cenie. Natomiast po zmontowaniu całego filmu, tutaj dogadaniu się z moim największym krytykiem domowym, który stwierdził, że nie warto wrzucać całości, ponieważ będzie film za długi i w sumie testuję dwa, te, dwa takie same produkty, tylko jakby w różnym przedziale cenowym. Jednak obydwa okazały się na tyle gówniane, że masakra. Dobra, teraz y, pokażę Wam ten drugi kask chiński, też dostępny na Allegro, abyście na niego rzucili okiem. Tak na szybko tylko, tak? To jest to samo gówno co tamto, jak widzicie. I przy tamtym teście także zdążyłem go złamać w rękach. Widzicie? Więc proponuję przypatrzyć się na skorupę, jak wygląda, zrobić sobie screena i porównać. I patrzcie, co ma jeszcze. Ocieplacz na szyję. Mam nadzieję, że uda mi się w końcu coś nagrać już na motocyklu, że wszystkie parametry zostaną ustawione prawidłowo i nie będzie tutaj żadnych niedoróbek z mojej strony. Tymczasem ja już dziękuję Wam za obejrzenie. Jeżeli Wam się podobało, zostaw łapkę w górę. Zapraszam także do dyskusji w komentarzach na temat środków do pielęgnacji swojego sprzętu motocyklowego. Czego Wy używacie, co Wy byście polecili, czego byście nie polecili. Zachęcam także do subowania, odwiedzania mojego Facebooka, zadawania pytań. Postaram się na wszystkie w miarę możliwości odpowiedzieć. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.